Mordo, ja tu jestem Alien. Viper mówi, że tu pojebało chyba DJ Patrixa. Tu jest w klubie zajebista wiksa. Ja tu piję sobie 07, kupię sobie tu BM, z kumplami latam wszędzie. Co to kurwa z nami będzie, ej? Ja u zioma siedzę tu w chałupie. Viper mówi, że tu ktoś się drapie po dupie. Viper chce ze mną zagrać nutę. Ale ja nie chcę, ale może się kiedyś zgodzę, że się na tym świecie tu urodzę. Skodą se tu jadę, piję tu gorąco w domu czekoladę. Ja tu siedzę w hełmie na przystanku. Czas zawala jak w tym dzbanku. Viper ze mną se tu tańczy. On nagrywa tutaj hit. Ja tu jestem dziś alienem, nie jebanym tym frajerem. Ja tu robię sobie drift, a tu dobry jest ten hit. Tutaj muza z głośników nawala. Viper mówi, że tam siedzi kogoś stara i fajkę sobie odpala. To jest chyba dobre albo złe. Jebać ludzi, tych co palą fajki, ja tu lecę sobie na Jamajki. Viper mówi, że ja z laską tu się przeliżę, ale wszystko mi dziś wychodzi. To jest wszystko tak jak chcę, bo ja wszystko mam, to w tym małym palcu. Ja tu siedzę tam gdzie chcę i jem sobie czerwony dżem. Furą se tu jadę, Viper mówi, żremy tą gorzką czekoladę. Może kupię se składaka. Viper mówi, będzie porąbana draka. Dawaj tu na jazdę, chodź. Zrobimy chyba coś. Viper mówi, że chce mi dać poznać swoją dziewczynę, ale Viper mówi, na to się nie zgodzę, bo z ciebie jest zły gość. Ty porąbany człowieku, uciekaj mi stąd, bo jak cię złapię, to wyślę ci pobitą mordę na snapie. Yo!